Środków własnych z naszego regionalnego programu operacyjnego, ale sięgać po te środki, gdzie tylko się da. Dlatego też polityka zarządu w ostatnich latach była taka, żeby maksymalnie pospłacać te wszystkie zobowiązania, czy pożyczki, kredyty, jakie, jakie mamy, doprowadzić do takiej wysokości, żeby właśnie w tym okresie zbliżającego się okresu programowania móc, jeżeli taka zaistnieje konieczność, pod projekty unijne zaciągać kredyty.
Do pana, do, do pana,
Zeszliśmy po, po prawie czterysta milionów zmniejszyliśmy zadłużenie województwa od dwa tysiące czwartego roku, myśląc właśnie o tym okresie, kiedy te środki będą niezbędne do tego, żeby mieć na wkład własny do środków unijnych.
do pana posła Pogody mam takie pytanie, które, które chciałbym, żeby mi wyjaśnić. Jeżeli, no bo rozumiem, że te środki są na inwestowanie tej obwodnicy przyznane z tak zwanego Polskiego Ładu, tak? Gdyby się ten układ Polskiego Ładu nie udał, to co wtedy?
Szanowny Panie Redaktorze, środki, które zostały przekazane, są w ramach Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, więc to po pierwsze, ja myślę tak, wracając do Pana pytań, są podejmowane działania, które mają na celu zminimalizowanie inflacji, z którą, przypomnę, z, mierzą się, mierzy się nie tylko Polska, ale cała Europa. Wynika to również z cen gazu, energii, ale i trwającej pandemii COVID dziewiętnaście oraz środków, które w ramach tej, znaczy w ramach, w trakcie tej pandemii zostały przekazane w celu, aby ratować wiele miejsc pracy, gospodarkę, więc dzisiaj spotykam się po to, aby e, ukazać ten aspekt uzyskania tych prawie trzydziestu dziewięciu, trzydzieści osiem siedemset e, miliona, jeżeli chodzi o, o środki. E, I jeżeli chodzi o kwestię inflacji, tak jak pan marszałek wspomniał, na pewno będą podejmowane, podejmowane e, kroki, jeżeli będą takie potrzeby, aby tą inwestycję w pełni zrealizować, tak jak wiele innych zrealizowanych już wcześniej inwestycji. A ja również mam nadzieję, że rok dwa tysiące dwudziesty drugi będzie rokiem dobrym dla Bolesławca, dla powiatu bolesławieckiego i będziemy mierzyli się z wieloma dużymi inwestycjami. Liczę na to, że będziemy mogli je zrealizować. Dziękuję.
Dziękuję.